Drodzy Państwo, organizatorzy dzisiejszego koncertu, to znaczy prywatna agencja reklamowo-koncertowa z Ćmielowa, z Radwana, przyszykowała dla Państwa niespodziankę. Będzie to konkurs. Konkurs dla tych, którzy potrafią śpiewać.
Ale również, przepraszam, dla tych, którzy nie potrafią śpiewać.
Konkurs, no to sztuka nie potrafić, a zaśpiewać.
Przede wszystkim dla odważnych, prawda, Andrzeju?
Przede wszystkim dla odważnych. Proszę Państwa, konkurs przede wszystkim dla tych, którzy są odważni, nie potrafią śpiewać, a zaśpiewają i znają piosenki z repertuaru Marka Strzeszkowskiego i Agaty i potrafią zaśpiewać. Są nagrody. Czy są odważni? Proszę bardzo, już jest pierwsza odważna. Drodzy Państwo,
Proponuję nagrodzić jeszcze większymi brawami.
czy jest jeszcze dwie osoby chętne do zaśpiewania? Czy są jeszcze odważne osoby? Proszę bardzo. Jeszcze dwie osoby odważne. Prosimy o brawa. Państwo wybaczą chwileczkę, ja takie szczegóły techniczne, organizacyjne uzgodnię, dobrze? Proszę Państwa, to okazuje się, że mamy tak, panią solo i mamy tercet. Bardzo proszę, bardzo proszę, żeby pierwsza pani nam się przedstawiła.
Mam na imię Jolka.
Co pani zaśpiewa?
I zaśpiewam piosenkę Jeśli kochasz, proszę mów.
Kto wie, jak to się zaczęło między nami. Rósł park młodych drzew, zielony blask. Tłum, a w tłumie tym my dwoje sami. Kroki wiódł i dłonie nasze splótł ten czas. Jeśli kochasz, proszę mów, chyba ci nie braknie słów. Jeśli tak, to na co czekasz? Płynie czas jak bystra rzeka. Jeśli kochasz właśnie mnie, chyba nam nie będzie źle. No bo ja już bardzo kocham cię. Jeśli kochasz, proszę mów, chyba ci nie braknie słów. Jeśli tak, to na co czekasz? Płynie czas jak bystra rzeka. Jeśli kochasz właśnie mnie, chyba nam nie będzie źle. No bo ja już dawno kocham cię. Dziękuję.
Dziękujemy pani Joli. Pani Jola chwileczkę zechce zaczekać. A teraz może nam się panie przedstawią. Proszę bardzo.
Katarzyna Górczyńska.
Anna Górczyńska.
Barbara Górczyńska.
Coś jak trio Michaela Jacksona, tak? Zespół. I jaką piosenkę zaśpiewacie?
Mazureczka.
Bardzo dobrze. Proszę się.
Tam dla pani Basi mikrofon leży na podłodze, dodatkowy jeszcze. Tam z przodu, z przodu.
Raz, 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 jest już. To ten drugi będzie zapasowy.
Jedzie, jedzie Mazureczek, wiezie, wiezie mi wianeczek, rozmarynowy. Przyjechał w nocy, koło północy. Przyjechał w nocy, koło północy. Puka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz, kochaneczko, koniom wody dać. Stuka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz, kochaneczko, koniom wody dać. Się nie bój, siadaj na koniu. A ty się nie bój, siadaj na koniu. Pojedziemy w obce kraje, gdzie są inne obyczaje. Malowany wóz. Pojedziemy w obce kraje, gdzie są inne obyczaje. Malowany wóz.
Brawa, brawa dla odważnych. Proszę Państwa, to była tylko zabawa. I poproszę panią Jolę, która pierwsza śpiewała. Mam tutaj upominek od agencji koncertowej, reklamowej. Taka śliczna kaseta z nagraniami oczywiście zespołu Marka Strzeszkowskiego. Pani Jolu, dedykację pani dostanie później od zespołu. I trzy kasety dla sióstr też z nagraniami. To jest chyba zestaw numer 2, jeżeli ja dobrze pamiętam. Warto być odważnym.
Po koncercie wymienimy, będzie od jedynki do trójki.
Po koncercie jeszcze można kupić, tak?
Tak, cały zestaw będą mieli.
Całe zestawy. Drodzy Państwo, wszystko co miłe ma swoje zakończenie.